Sezon podatkowy w pełni, wielu z nas już się na pewno rozliczyło, niektórzy ciągle zbierają potrzebne dokumenty, więc przypomnę tylko, że termin rozliczenia za rok 2022 mija 15 kwietnia, mamy więc jeszcze trochę czasu. Dlatego chciałbym krótko podsumować, co możemy jeszcze zrobić, aby zminimalizować nasze należności podatkowe. Po pierwsze, cały czas możemy dokonać dystrybucji zarówno na kontrybucji na tradycyjne konto IRA, jak i na Roth IRA. Wpłaty te muszą być dokonane do 15 kwietnia, aby uwzględnić je w zeszłorocznym zeznaniu podatkowym. I limity składek za rok 2022 wynoszą $6000, gdy nie mamy jeszcze 50 lat, lub 7000 po ich skończeniu i kwoty te możemy wpłacić w całości lub na konto IRA albo Roth IRA lub rozdzielić je na oba konta. I główna różnica pomiędzy tymi kontami polega na tym, że wpłacając składkę na tradycyjne konto IRA możemy odliczyć sobie tę kwotę od podatku i zmniejszamy nasz dochód do rozliczenia, a w przypadku Roth IRA nie przysługuje nam to odliczenie, gdyż gromadzone tam oszczędności mają już zapłacony podatek. Zawsze warto skonsultować się z doradcą podatkowym i upewnić się, która opcja przyniesie nam więcej korzyści. I warto tutaj też dodać, że możemy wpłacić składki na tradycyjne IRA lub Roth IRA dla siebie i swojego małżonka, nawet jeśli on czy ona nie pracuje. Wystarczy tylko, że jeden z małżonków wykazuje wystarczający dochód i może zrobić tę kontrybucję dla obojga. Kolejna rzecz, którą cały czas możemy zrobić jeszcze w tym sezonie podatkowym, to dopłaty na konta SEP IRA. SEP IRA daje możliwość oszczędzania na emeryturę właścicielom małych firm zatrudniających jednego lub więcej pracowników lub osobom samozatrudnionym i prowadzącym własny biznes. W przypadku tego planu mamy dużo więcej czasu, bo aż do 15 października i obowiązują też dużo wyższe limity składek. Na 2022 rok możemy wpłacić do 25% naszego dochodu z payroll, nie przekraczając przy tym 61 tysięcy. I kwotę tą możemy również odliczyć od podatku. I na koniec jeszcze jeden sposób, dzięki któremu możemy zaoszczędzić na podatkach, są to wpłaty na konta HSA.
Tak zwane Health Savings Account, które kumulują fundusze na wydatki medyczne. Za rok 2022 możemy wpłacić na nie 3650 dolarów, jeśli rozliczamy się indywidualnie, lub w przypadku małżeństw 7300. Po skończeniu 55 lat wkłady te mogą być podwyższone o dodatkowe 1000 dolarów. Dobra wiadomość jest taka, że kwoty, które na nie wpłacamy, zmniejszają nasz dochód i możemy odliczyć je od podatku, a w przyszłości wybierać je bez podatku na pokrycie kosztów leczenia. Więc jak widać, pomimo tego, że zamknęliśmy rok 2022, ciągle możemy jeszcze dokonać pewnych ruchów strategicznych, które pozwolą nam zaoszczędzić na rozliczeniu podatkowym. Jeśli macie Państwo dodatkowe pytania, zapraszamy do Financial Wealth Alliance, nasz numer 847 312 3454. Zachęcamy również do polubienia naszej strony na Facebook pod tytułem Zaplanuj Finanse oraz śledzenia naszego bloga na YouTube też o nazwie Zaplanuj Finanse, gdzie znajdziecie Państwo mnóstwo pożytecznych informacji dotyczących planowania emerytalnego i inwestycyjnego.